Dlaczego biskup Sapieha wyprosił papieskiego nuncjusza ze spotkania Episkopatu Polski? Co ma wspólnego Robert Makłowicz z lwowskimi kościołami? I dlaczego powstał Fundusz Kościelny? Tego wszystkiego dowiedzą się Państwo z podcastu Dopowiedzenia historyka. Serdecznie zapraszam. Jednym z pierwszych wyzwań, jakie spotkały młody polski rząd po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku, była konieczność przeprowadzenia głębokich zmian strukturalnych na ziemiach, które tworzyły nowe państwo. Dotyczyły one bardzo wielu aspektów, a więc administracyjnych, prawnych, czy też tych, które były związane z infrastrukturą. Rzeczpospolita została złożona z kilku kawałków należących dotąd do różnych państw. Obowiązywały w nich bardzo różne zasady funkcjonowania, począwszy od kodeksów prawnych, a kończąc na różnej szerokości torów kolejowych, a nawet na lewostronnym ruchu pojazdów w zaborze austriackim. Teraz należało to wszystko połączyć w jedną spójną całość i zasadniczo w okresie międzywojennym bardzo wiele się udało. Z kolei wybuch II wojny światowej poskutkował powstaniem nowych struktur administracji okupacyjnej, zarówno niemieckiej, jak i radzieckiej. W wyniku działań wojennych Polska straciła blisko 6 milionów obywateli. Potem nastąpiło bardzo istotne przesunięcie granic Polski na zachód, a to przyniosło kolejne zmiany. Były z nimi związane masowe wysiedlenia i przesiedlenia. Poważnie zmieniła się struktura społeczna państwa, zwłaszcza jeśli chodzi o mniejszości narodowe i etniczne. Z bardzo podobnymi problemami musiał zmierzyć się w tym czasie polski Kościół. Można by nawet powiedzieć, że w niektórych momentach stał się mimowolnie również potężnym wsparciem dla państwa, nawet tego rządzonego przez komunistów. Tak było chociażby na tak zwanych ziemiach odzyskanych, gdzie potężną lukę w administracji władzy państwowej wypełniały właśnie struktury kościelne, chociaż i one same w tym czasie były na etapie organizacji. Przejdźmy jednak do samego początku. Pierwsze wspólne spotkanie polskich biskupów z różnych części odrodzonej Polski miało miejsce w Gnieźnie w sierpniu 1919 roku. Istotnym celem episkopatu była integracja polskich katolików według ujednoliconych wzorów. Pilną potrzebą była również reforma administracyjna. Stolice niektórych diecezji leżały poza granicami kraju. Niektóre diecezje były znów oficjalnie zlikwidowane przez państwo zaborcze.
To właśnie podczas tego pierwszego spotkania biskup krakowski Adam Stefan Sapieha popełnił faux pas, wypraszając z niego nuncjusza apostolskiego Achillesa Rattiego. Wyjaśnił mu wtedy, że Kościół w Polsce chce załatwiać swoje sprawy bez żadnych wpływów zewnętrznych. A faux pas znalazło swoje uzasadnienie 3 lata później, kiedy to właśnie Achilles Ratti został wybrany papieżem. Przyjął imię Piusa XI. Biskup Sapieha słynął jednak ze swojej stanowczości. Zasłynął już podczas I wojny światowej jako organizator książęco-biskupiego komitetu dla dotkniętych klęską wojny. Sapieha stanie się niewątpliwie pierwszoplanową postacią polskiego kościoła podczas II wojny światowej i właściwie aż do swojej śmierci w 1951 roku. To on będzie sprzeciwiał się pochówkowi Józefa Piłsudskiego na Wawelu, ale to również on będzie stawiał milczący sprzeciw wobec okupanta hitlerowskiego. Dla wielu stał się wtedy niekwestionowanym autorytetem. Biskup Sapieha był przeciwnikiem wiązania Kościoła z państwem. Mimo tego autorzy polskiej konstytucji z 1921 roku zapisali w niej, że wyznanie rzymskokatolickie będzie zajmować naczelne stanowisko wśród równouprawnionych wyznań, ponieważ stanowi religię większości narodu. W rzeczywistości międzywojenna Polska była podzielona narodowościowo, religijnie i wyznaniowo. Katolicy rzymscy stanowili blisko 65% społeczeństwa, grekokatolicy około 10%, prawosławni prawie 12%, Żydzi blisko 10%, zaś protestanci około 2,5%. I ten podział wyznaniowy w dużej mierze wiązał się z podziałem narodowościowym, bo Polacy zwykle byli katolikami, Białorusini prawosławnymi, zaś Ukraińcy grekokatolikami, chociaż oczywiście trudno ściśle dopasować do siebie te liczby i narodowości. 10 lutego 1925 roku podpisano w Watykanie konkordat, który regulował relacje Rzeczpospolitej Polskiej z Kościołem katolickim. Ustalono wtedy również nowe granice polskich diecezji. Rzeczpospolita została podzielona na 5 metropolii. Pierwsza, gnieźnieńsko-poznańska, obejmowała diecezję gnieźnieńską, poznańską, włocławską i chełmińską ze stolicą w Pelplinie.
Tytuł prymasa był związany z arcybiskupem Gniezna i Poznania, ponieważ była to wtedy jedna i ta sama osoba. Te diecezje były po prostu w unii personalnej. Szczegółowo na temat prymasa mówiłem w innym podcaście, do wysłuchania którego serdecznie zachęcam. Kolejna metropolia miała swoją stolicę w Warszawie. Obok warszawskiej podlegały jej diecezje siedlecka, lubelska, sandomierska, płocka i łódzka. Ta ostatnia była nową diecezją, która powstała w 1920 roku. Było to związane jeszcze ze strefami okupacyjnymi wojsk zaborczych podczas I wojny światowej, a co za tym idzie, pewnymi podziałami diecezji warszawskiej. Trzecią metropolią była metropolia wileńska, obejmująca ogromne obszary należące do diecezji wileńskiej, łomżyńskiej i pińskiej. Diecezja łomżyńska kontynuowała tradycję diecezji sejneńskiej, zaś pińska była nowo utworzoną strukturą. Czwartą metropolią była lwowska, obejmująca stolice biskupie we Lwowie, Łucku i Przemyślu. No i wreszcie piątą, nowo utworzoną metropolią była krakowska. Obejmowała ona archidiecezję krakowską oraz diecezję tarnowską, kielecką i dwie nowe, częstochowską i śląską ze stolicą w Katowicach. Ta ostatnia obejmowała polski Śląsk, czyli terytoria dotychczas należące do diecezji wrocławskiej. Wrocław jednak znalazł się poza granicami Polski, dlatego należało utworzyć nową strukturę. Do dziś granice tej diecezji w niektórych miejscach pokazują dawne podziały polityczne. Widać to chociażby w Bytomiu, gdzie część miasta należy do archidiecezji katowickiej, zaś inna część do diecezji gliwickiej. To jest właśnie pozostałość po tamtych podziałach państwowych. Trzeba również zwrócić uwagę na obrządek grecko-katolicki, który w konkordacie został nazwany grecko-rusińskim. Stolicą metropolii w tym obrządku był Lwów i podlegały mu diecezje w Przemyślu i Stanisławowie, to jest dzisiejszy Iwano-Frankiwsk na Ukrainie. Ta struktura obejmowała m.in. Łemkowszczyznę, tereny zamieszkane przez Łemków od Bieszczad aż po Szczawnicę. Po II wojnie światowej komuniści wysiedlili większość z nich w ramach akcji Wisła. Stąd na południu Polski możemy dzisiaj znaleźć cerkwie użytkowane przez wyznawców rzymskokatolickich, zaś na przykład na ziemi lubuskiej możemy wstąpić do cerkwi wybudowanej przez potomków przesiedlonych Łemków.
Próbowano wtedy również wskrzesić parafię tego obrządku na terenach dawnego zaboru rosyjskiego. W wyniku działań carskich zostały one wcielone do kościoła prawosławnego. Obrządek ten na tych terenach nazwano bizantyńsko-słowiańskim. Jego wyznawcy chcieli wyraźnego rozróżnienia od kościoła grecko-katolickiego, zdominowanego wtedy przez Ukraińców. Po II wojnie światowej ten obrządek został właściwie zlikwidowany i dziś istnieje tylko jedna jego parafia w Kostomłotach w województwie lubelskim. We Lwowie funkcjonował jeszcze jeden obrządek katolicki, mianowicie ormiański. Ta wspólnota nie była wielka, ale miała swoje starożytne tradycje i zwyczaje. No, wśród znanych osób pochodzenia ormiańskiego można by wymienić chociażby świętej pamięci księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego, krytyka kulinarnego Roberta Makłowicza, czy też reżysera filmowego Jerzego Kawalerowicza. Arcybiskupem tego obrządku w tym czasie był wybitny mąż stanu i duszpasterz Józef Teofil Teodorowicz. I był to ostatni biskup tego obrządku na ziemiach polskich. Dzisiaj jego obowiązki pełnią arcybiskupi warszawscy, chociaż we Lwowie można oglądać niewielką, ale przepiękną katedrę ormiańską z mozaikami i malowidłami Józefa Mehoffera i Jana Henryka Rosena, powstałymi właśnie w pierwszym dwudziestoleciu XX wieku. Druga wojna światowa zdezorganizowała organizację kościelną na ziemiach polskich. Terytoria zajęte przez Niemców zostały podzielone. Część z nich przyłączono do III Rzeszy, z pozostałej części utworzono generalne gubernatorstwo ze stolicą w Krakowie. Niektóre diecezje zostały w ten sposób podzielone, a biskupom ograniczono możliwość kontaktu z wiernymi mieszkającymi na ziemiach przyłączonych do Niemiec. Tak było na przykład w archidiecezji krakowskiej, gdzie granice między III Rzeszą a generalnym gubernatorstwem wyznaczono na rzece Skawie. Dekanaty oświęcimski, wadowicki, zatorski, bialski i żywiecki zostały oddzielone od Krakowa. Arcybiskup Sapieha ustanowił swojego delegata na tę ziemię w osobie proboszcza wadowickiego, księdza Leonarda Prochownika. Kontakt był niezbędny, także dlatego, że nieopodal Oświęcimia, a więc na terenie diecezji czy archidiecezji krakowskiej, powstał największy hitlerowski obóz koncentracyjny Auschwitz-Birkenau, w którym zginęło ponad milion osób.
Arcybiskup Sapieha był informowany na bieżąco o sytuacji w tym rejonie, nie tylko przez swojego pełnomocnika, ale także przez oświęcimskiego proboszcza księdza Jana Skarbka, który swoje informacje przesyłał najczęściej w specjalnie kodowanych listach przez pracowników kolei. Katolicyzm był istotną siłą, która umacniała ducha narodu. Doskonale wiedzieli o tym Niemcy, ale także organizatorzy walki podziemnej. Polskie duchowieństwo zresztą, zarówno księża, jak i siostry zakonne, zapisało piękną kartę w historii polskiego ruchu oporu podczas II wojny światowej. Ale to niewątpliwie temat na odrębny podcast. Obok działań germanizacyjnych, wysiedleń, ograniczeń dotyczących organizacji życia religijnego, hitlerowcy uderzyli siłą rzeczy w polskie duchowieństwo. Największe represje dotknęły duchownych w Wielkopolsce i na Pomorzu. Powszedniością stały się aresztowania, więzienia, obozy koncentracyjne i rozstrzelania. Ogółem podczas II wojny światowej z niemieckich rąk zginęło około 2000 polskich księży i około 200 sióstr zakonnych. W diecezji chełmińskiej czy włocławskiej stanowiło to blisko połowę duchowieństwa. O wyjątkowej nienawiści hitlerowców do katolickich duchownych świadczą słowa, jakie kierował Lagerführer Karl Fritzsch do więźniów przybywających do obozu Auschwitz-Birkenau. Jeżeli w transporcie są Żydzi, mówił, to mają prawo żyć nie dłużej niż 2 tygodnie. Księża miesiąc, reszta 3 miesiące. Z kolei terytoria zajęte przez Armię Czerwoną zostały stopniowo wcielane do Związku Radzieckiego, a co za tym idzie, wprowadzano tutaj radzieckie prawo, słynące oczywiście z ateizacji społeczeństwa. Dobra kościelne zostały przejęte przez państwo, w tym także kościoły, a możliwość organizacji nabożeństw została bardzo ograniczona. Świadomie profanowano świątynie. Nie tylko zamieniano je na magazyny czy stajnie, ale świadomie organizowano na przykład toalety w miejscu, gdzie dotychczas stał ołtarz. Wprowadzono gigantyczne podatki, których parafie nie były w stanie zapłacić. Duchownych właściwie pozbawiono środków do życia. Wielu szykanowano, aresztowano, deportowano do łagrów, a ostatecznie wywożono wraz z innymi mieszkańcami w głąb Rosji. Pewna zmiana nastąpiła wraz z atakiem Niemców na Związek Radziecki w 1941 roku. Można było wtedy chociażby odzyskać niektóre zagrabione świątynie. Ale później, w miarę odbijania tych terenów przez Armię Czerwoną, szykany wobec duchownych powróciły i to zdecydowanie z większą mocą.
Wielu duchownych wyjechało wtedy do Polski na tak zwane ziemie odzyskane. Z około 800 parafii, jakie pozostały po powojennych zmianach granic na terytorium Związku Radzieckiego, do lat 80. XX wieku przetrwało tylko 111. Powojenna rzeczywistość była już zupełnie inna. Zmiana granic, ofiary wojenne i masowe przesiedlenia sprawiły, że Polska stała się krajem skonsolidowanym narodowościowo, a co za tym idzie także wyznaniowo. Katolicy stanowili teraz już blisko 92% społeczeństwa. Ale państwo było teraz zarządzane już przez komunistów, którzy we wrześniu 1945 roku wypowiedzieli konkordat, uznając, że nie może on obowiązywać ze względu na poważne zmiany terytorialne kraju. Przez pierwsze kilka lat komunistyczne władze zasadniczo tolerowały działania Kościoła, przynajmniej w niektórych aspektach. Zależało im przede wszystkim na zachowaniu miru społecznego, integracji repatriantów i przesiedlonych, a także wsparcia organizacyjnego na przyłączonych do Polski ziemiach. Represje miały dopiero nastąpić, ale to jest znowu temat na zupełnie inny podcast. Poza granicami kraju znalazły się diecezje wschodnie, a więc cała diecezja łódzka, a także większość terytoriów archidiecezji lwowskiej, wileńskiej, pińskiej oraz niewielkie skrawki diecezji przemyskiej i łomżyńskiej. Co więcej, poza granicami kraju znalazły się także stolice tych struktur, a więc Wilno, Lwów czy Pińsk. Biskupi, nie mogąc swobodnie działać w Związku Radzieckim, przenieśli się do Polski i tworzyli tutaj nowe ośrodki duszpasterskie. Arcybiskup Wilna, Romuald Jałbrzykowski, przeniósł się do Białegostoku. Arcybiskup Lwowa Eugeniusz Baziak zamieszkał w Lubaczowie, zaś biskup piński Kazimierz Bukraba już w czasie II wojny był leczony w Warszawie. Był kapelanem podczas Powstania Warszawskiego i zmarł w Łodzi w 1946 roku. Diecezją w tym czasie kierował administrator, który nie był biskupem. Z kolei na tzw. ziemiach odzyskanych duszpasterstwem należało objąć ziemie należące dotychczas do niemieckich diecezji, a więc berlińskiej, wrocławskiej, warmińskiej i gdańskiej oraz diecezji czeskich ze stolicami w Pradze i Ołomuńcu.
Wiele świątyń, które tutaj funkcjonowało, należało przed wojną do niemieckich protestantów, którzy teraz zostali przesiedleni do Niemiec. Istotne zasługi w organizacji kościoła na tych terenach miał prymas Stefan Wyszyński, który ze względu na ograniczone możliwości kontaktu z Rzymem otrzymał od Stolicy Apostolskiej specjalne uprawnienia. Na ziemiach północnych i zachodnich szybko więc powstały struktury kościelne, które funkcjonowały w taki sposób, jak gdyby były niezależnymi diecezjami. Posiadały więc swoje struktury kurialne, a także sieć parafii i proboszczów. Organizację nowych struktur bardzo utrudniła ustawa państwowa z 1950 roku, odbierająca polskiemu kościołowi dobra i nieruchomości. Państwo przejęło szpitale, szkoły, domy opieki, w tym także dzieła prowadzone przez Caritas. Kościół miał otrzymywać subwencje z utworzonego w tym samym roku Funduszu Kościelnego. W tym celu powołano do życia specjalny Urząd do Spraw Wyznań, który ściśle współpracował ze Służbą Bezpieczeństwa. Wielkim problemem było również utrudnianie biskupom sprawowania swojego urzędu. Kardynał Stefan Wyszyński lata 1953-56 spędził w ośrodkach internowania. W tym samym czasie w więzieniu okrutnie torturowano pomocniczego biskupa Gniezna Antoniego Baraniaka. Z diecezji wypędzono również ordynariusza Krakowa Eugeniusza Baziaka i biskupa katowickiego Stanisława Adamskiego. W ich miejsce diecezjami administrowali duchowni będący na służbie państwa komunistycznego. W 1954 roku wysiedlono z klasztorów śląskich blisko 1400 sióstr zakonnych, które umieszczono w specjalnych obozach pracy. Państwo przy pomocy różnych metod bardzo mocno starało się ingerować w kwestie obsady stanowisk kościelnych, zarówno biskupich, jak i proboszczowskich. I niestety wiele z tych działań się udało. Strukturę kościelną w Polsce udało się uregulować dopiero w 1972 roku. Było to możliwe dopiero po zawarciu przez polskie państwo układu z Republiką Federalną Niemiec o wzajemnych stosunkach, układu, który uznawał istniejące granice na Odrze i Nysie Łużyckiej.
Reforma kościelna reaktywowała wtedy archidiecezję i metropolię wrocławską, do której należały nowo powstałe diecezje opolska i gorzowska. Utworzono diecezję koszalińsko-kołobrzeską i szczecińsko-kamieńską, które włączono do metropolii gnieźnieńskiej. No i tutaj warto zwrócić uwagę na to, że były to w jakiś sposób odnowione struktury, których początków należy szukać jeszcze w średniowieczu. Do wspomnianej metropolii gnieźnieńskiej przyłączono również diecezję gdańską, zaś diecezję warmińską do metropolii warszawskiej. Ośrodki w Drohiczynie, Białymstoku i Lubaczowie nadal funkcjonowały jako administratury diecezji, których stolice znajdowały się w Związku Radzieckim. Jak więc widać, ta reforma uregulowała kwestię granicy zachodniej, ale nie wschodniej. Dopiero w 1991 roku papież Jan Paweł II powołał do życia diecezję białostocką i drohiczyńską. Było to możliwe, ponieważ wobec upadającego Związku Radzieckiego do Wilna i Pińska wrócili biskupi. Podobnie było z Lwowem. Natomiast kolejna istotna reforma struktur kościelnych w Polsce miała miejsce w 1992 roku. I właściwie taki stan, poza kilkoma małymi wyjątkami, trwa do dnia dzisiejszego. Dziękuję Państwu za uwagę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.